Dobry wieczór. Witam po dłuższej przerwie na playliście Ciekawostki kanału W świecie Króla Myśli. Kanału, który założyłem po to, aby promować swoją twórczość literacką. Ja jestem autorem trylogii fantasy, dosyć dobrze opiniowanej na portalu Lubimy Czytać, trylogii zatytułowanej Król Myśli, a od niedawna także w moim dorobku pojawił się thriller zatytułowany Cień przeszłości. Moi drodzy, dłuższy czas mnie tutaj nie było na kanale, na playliście Ciekawostki tym bardziej. Było to spowodowane pewnym takim dyskomfortem, ale o tym być może opowiem w innym materiale. Tutaj nie spowiadamy się, tutaj nie mówimy o tym, co nam się przydarzyło, bo omawiamy ciekawostki. Ja chcę dla pewnego takiego doświadczenia nagrać dzisiaj krótką, taką niezbyt nawet ciekawą tą ciekawostkę. Chodzi mi o to, żeby sprawdzić, czy uda mi się zmontować film, który będzie nagrywany na dwóch kamerach. Jeśli tak, no to będziemy mieli ciekawsze materiały na tym kanale. A to już jest jakiś postęp. Dobra, spróbujmy tą ciekawostkę, mało ciekawą, jakoś tutaj zaprezentować. Tajemnicza sekta pozostawiła po sobie zwój. Pustynne znalezisko ma tysiące lat. Prawdę mówiąc, nic tutaj ciekawego i nic odkrywczego, ale przeczytamy, zobaczymy, jak to pójdzie. Artykuł z portalu focus.pl. Pustynia Judzka obejmuje środkową część Izraela, a w ostatnim czasie znaleziono tam pewien zwój. Dokładniejsze ekspertyzy wykazały, że chodzi o coś, co naukowcy określają mianem horoskopu. Lektura wspomnianego tekstu sugeruje, iż data urodzenia danej osoby zapewnia jej konkretny znak zodiaku. No, nic nowego, prawda? Wielu ludzi w to wierzy nadal. Zależności jest znacznie więcej. Miałoby również warunkować cechy fizyczne takiego człowieka i równowagę światła oraz ciemności w jego duszy. Na podstawie przeprowadzonych badań eksperci mogą zyskać wgląd w system wierzeń funkcjonujący na tych terenach tysiące lat wcześniej. Do zapisania zwoju jego autor bądź autorzy wykorzystali język hebrajski. Tekst zawiera znaki zapisane alfabetem greckim, aramejskim i starożytnym hebrajskim. Umieszczono w nim także kod. Z tego względu członkowie zespołu badawczego zakładają, że była to lektura przeznaczona dla osób wtajemniczonych, najprawdopodobniej przywódców rzeczonej sekty. Jeśli wierzyć ich sugestiom, każdy człowiek miałby przypisane cechy w oparciu o datę swojego urodzenia.
Jak miałoby to działać? Chodzi o zależność, w której każda data w kalendarzu związana jest z określoną ilością światła lub ciemności. To z kolei miałoby warunkować ilość dobra lub zła znajdującego się w duszy osoby urodzonej w danym dniu. To dość prosta, choć oczywiście niepoparta naukowymi dowodami koncepcja. Podtytuł tego artykułu: członkowie badanej sekty nazywali się dziećmi światłości. Wierzyli, że data urodzenia ma wpływ na obecność dobra i zła w duszy danego człowieka. Nieco takie tłumaczenie, prawda, że jak coś wywinę takiego złego, tak, zrobię dużo zła, dużo zła, to winę za to ponosi moja data urodzenia, a nie ja sam. Nie, moi drodzy, tutaj w moim przypadku to nie przejdzie. Ja jestem człowiekiem, który raczej wierzy w to, co było napisane w Biblii, niż w tego typu horoskopy i jakieś tam przewidywania. I moim zdaniem mamy wolną wolę. Wolną wolę do tego, aby być albo dobrym, albo złym. No ale poczytajmy, co dalej piszą w tym artykule. Członkowie opisywanej sekty nazywali się dziećmi światłości. Archeolodzy sądzą, iż proces ich inicjacji był skomplikowany, ponieważ nie wystarczyły szczere chęci i wiara w głoszone przez członków ideały. Najwyraźniej do sekty nie mógł dołączyć każdy, ponieważ odrzucano ludzi urodzonych w niewłaściwych dniach. Ci, którzy przyszli na świat w czasie dominującej ciemności, nie mogli zostać uznani za dzieci światłości, nawet jeśli byli dobrymi ludźmi. No nie, moi drodzy, mamy wolną wolę. Dobra, jedźmy dalej. Zdecydowanie lepiej znanymi i mającymi większą popularność tekstami z Bliskiego Wschodu są tak zwane zwoje z nadmorza Martwego. Ich datowanie sięga okresu sprzed około 2000 lat, co sprawia, iż mowa o jednych z najstarszych dokumentów spisanych w języku hebrajskim. Zwane także rękopisami z Qumran, zostały znalezione w latach 1947-1956 w 11 różnych grotach. I jest to pierwotny tekst tej księgi, o której wspominałem chyba, w Biblii. Pierwotne teksty biblijne, nie tylko te księgi uznane za natchnione, ale także i apokryfy.
Co wy o tym sądzicie? Jak myślicie? Czy o naszych uczynkach decyduje data urodzenia, czy też my sami? Ja jednak twierdzę, że my sami. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą ciekawostkę. Ja tylko przypomnę, że możecie mnie wesprzeć, pisząc komentarze, lajkując albo wspierając mnie na portalu Patronite, do czego gorąco namawiam i mam nadzieję, że już niebawem uda mi się zebrać kilku patronów na portalu Patronite, bo na tym mi bardzo zależy. Ja jestem pisarzem, samowydawcą, chcę się rozwijać w tym kierunku, chcę Wam dawać dobre książki, chcę Wam po prostu tworzyć dobre rzeczy, ale żeby tak się stało, ja muszę się z tego utrzymać. Inaczej po prostu to wszystko się nie uda. A żeby się utrzymać, muszę mieć sponsorów. A żeby mieć sponsorów, muszę Was do tego namówić, a sam prezentować już teraz coraz lepsze materiały. Możliwe, że mi się to uda, jeśli jakieś choróbsko mi znowu nie przeszkodzi. Do następnego razu i mam nadzieję, że tym razem będzie to dużo szybciej.